Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Co obecnie produkuje koncern Jawa, którego motocykle cieszyły się popularnością w Sowieckim Sojuzie. Materiał z ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Światowej sławy czechosłowacka fabryka Jawa, która kiedyś ściśle współpracowała z Sowieckim Sojuzem, dostarczając motocykle do byłego Sowieckiego Sojuza aż do rozpadu kraju. Od dwa tysiące siedemnastego roku należy do indyjskiej firmy Mahi-, Mahindra e, e, und Mahindra. Wśród radzieckiej młodzieży niemal wszystkie modele samochodów dostarczane przez fabrykę Jawa cieszyły się kultem. Pod koniec lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku w całym Sowieckim Sojuzie fani Jawy za-, zakładali kluby rockowe podobne do tych za granicą. Spotkania, w których uczestniczyli głównie ludzie młodzi, nieco przypominały spotkania zagranicznych grup y, motocyklowych. Wielu nosiło skórzane kurtki, wieszało się na łańcuchach, a nawet przerabiało motocykle, upodabniając je do modeli z Dzikiego Zachodu. Tak chyba też i w Polsce się też zachowywali, mi się wydaje przede wszystkim. Wielu chyba tak, niestety. Trochę historii. Pomimo dużej popularności niewiele osób wie o samej roślinie, roślinie, to w motocyklu chyba, jak i roślinie, i historii jej powstania. Firma Jawa została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w małym czechosłowackim miasteczku Tyniec nad, nad Sazawą, zaraz po Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, czyli drugiej światowej. Firma kontynuowała produkcję motocykli, rozszerzając dostawy sprzętu na całą Europę, w tym do Sowieckiego Sojuza. W Polsce chyba też coś takiego było, bo wiem, chyba C Z i Jawy jeździły po Polsce, tak chyba nie mylę się. Pierwsze modele czechosłowackich motocykli eksportowane do Sowieckiego Sojuza niemal natychmiast stały się popularne w kraju i trudno było je kupić. Y, prawdziwy motocykl, cudzysłów wiśniowy, na sklepowej półce. Jawa produkowała nie tylko lekkie motocykle drogowe, ale także motocykle sportowe, które były znane w Sowieckim Sojuzie. Startowali w nich nie tylko sportowcy z obozu socjalistycznego, czyli te wszystkich demoludów, łącznie z Polską, tak mi się wydaje, ale także zagraniczni przedstawiciele sportów motorowych.
Najczęściej wykorzystywano je w zawodach na torze szybkościowym, gdzie można było spotkać sportowców na najwyższym poziomie. Najpopularniejszym modelem na rynku radzieckim była Jawa trzysta pięćdziesiąt, która nadal jest montowana w indyjskich fabrykach. Po rozpadzie Sowieckiego Sojuza nastąpił równoczesny rozpad całego systemu gospodarczego krajów obozu, obozu socjalistycznego. Większość fabryk, które współpracowały ze Sowieckim Sojuzem, stanęła na skraju bankructwa. Jak rozpad Sowieckiego Sojuza wpłynął na rozwój i gospodarczy przedsiębiorstwa, Czesi zmuszeni byli szukać innych partnerów biznesowych, którzy inwestując w spółkę pomo- pomogliby jej utrzymać się na rynku zagranicznym jako potencjalnego dostawcy pojazdów mechanicznych. Prawie natychmiast zaprezentowano wspólny projekt z argentyńską firmą R V M, który zainteresował potencjalnych nabywców. Udoskonalenia technologiczne dały drugi oddech przestarzałemu silnikowi o pojemności trzysta pięćdziesiąt centymetrów sześciennych. Kolejna cudzysłów aktualna wersja cudzysłów Scamblera była niczym innym jak udaną próbą wskrzeszenia nieco przestarzałego motocykla wyścigowego cudzysłów Special, który jedynie z zewnątrz przypominał motocykl sportowy. Model Scrambler został stworzony specjalnie z myślą o krajach Ameryki Południowej, dlatego postanowiono opracować dodatkowe wersje nadające się do jazdy po autostradach i do turystyki. Na rynk, na, w cenach rynkowych takie modele uważa się za stosunkowo niedrogie, bo kosztują nieco poniżej sześciu tysięcy euro, co jest niemal taką samą ceną, jaką trzeba zapłacić za używany samochód. Cudzysłów Jawa w Indiach. Indie y, mają y, długą historię współpracy z Czechami. Motocykle y, I D A, Idea y, Jawa India Limited są montowane na licencji od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku przez firmę z siedzibą w, My-, w Mysore.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku produkcja wszystkich modeli w Indiach została przerwana z powodu zakłóceń w dostawach od czeskich partnerów. W dwa tysiące szesnastym roku po negocjacjach spółka zależna Mahindra and Mahindra otrzymała licencję, na mocy której marka Jawa mogła być wykorzystywana przy montażu motocykli na terenie Indii. Od połowy jesieni dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczęła się seryjna produkcja trzech modeli motocykli, które obecnie są używane nie tylko na terenie kraju, ale również sprzedawane na rynkach Azji Wschodniej. Nowoczesny design i niska cena przyciągają nie tylko młodych sportowców, ale i młodych ludzi w ogóle. Model Jawa Perak, opracowany przez Hindusów, różni się technicznie od klasycznej Jawy trzysta pięćdziesiąt, zarówno pod względem sposobu chłodzenia silnika, jak i jego mocy. Jawa Perak. Motocykle wykorzystują jednokanałowy układ A B S, przednie hamulce tarczowe i nowoczesny układ wtrysku paliwa. W produkcji motocykli stosuje się więcej elementów chromowanych, co nadaje modelom imponujący i atrakcyjny wygląd. Obecnie Mahindra i and Mahindra produkuje w swoich zakładach co najmniej pięćdziesiąt tysięcy motocykli rocznie i planuje zwiększyć moce produkcyjne około dwukrotnie. To by było raczej wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, żegnam się i do zobaczenia.